W tym filmie opowiem Ci, jakie są plusy i minusy wyjazdu na Erasmusa na medycynie. Ja wyjechałem na szóstym roku i nie żałuję, ale można było to zrobić lepiej. Cześć, ja jestem Hubert i pokazuję, jak ogarnąć studia medyczne tak, żeby mieć dużo czasu dla siebie. Jestem aktualnie na szóstym roku na WUM-ie i wyjechałem tylko na jeden semestr do Düsseldorfu w zachodnich Niemczech. Zacznijmy od tego, dlaczego warto wyjechać. Po pierwsze, dostajesz dofinansowanie od Erasmusa. To jest 6000 euro na rok, czyli około 25 tysięcy złotych. Jeśli jedziesz na jeden semestr, to to jest połowa tej kwoty. W Niemczech za akademik płaciłem około 300 euro i pozostałe 300 euro wystarczało mi na życie. To nie jest jakoś dużo, ale da się to ogarnąć. Idea tego dofinansowania jest taka, że ten program nie daje ci pełnego finansowania, tylko pozwala na wyrównanie różnicy pomiędzy kosztem życia w Polsce a kosztem życia w kraju, do którego jedziesz. Druga sprawa to łatwiejsze zaliczenie. Generalnie zajęcia często są luźniejsze, studenci z Erasmusa są traktowani trochę po macoszemu, no i to oznacza mniej stresu i mniej nauki często niż w Polsce. Wiadomo, ma to swoje plusy i swoje minusy. Często na zajęciach nie jest sprawdzana obecność, obowiązują tylko pisemne zaliczenia. Można sobie wybrać to, na jakie zajęcia chcemy chodzić, a które nas mniej interesują. Plus, jak się dobrze wszystko ogarnie, to masz możliwość zorganizowania sobie samemu praktyk, na przykład tak było u mnie w Niemczech. I podczas tych praktyk można się dużo, dużo więcej nauczyć niż podczas jakichkolwiek zajęć w Polsce czy w Niemczech, bo to wszystko jest teoretyczne, a tam faktycznie jesteś członkiem tego zespołu, masz swoje zadania i ja te praktyki oceniam bardzo pozytywnie, dużo więcej się tam też nauczyłem niż na praktykach w Polsce. Trzecia mega ważna sprawa to jest rozwój językowy, no bo po prostu jesteś wrzucony sztucznie w środowisko, gdzie wszyscy mówią w obcym języku i jeśli sam jakoś tam się przygotowałeś językowo do tego wyjazdu, czyli powiedzmy takie B1 plus może B2 z medycznego słownictwa, to będziesz w stanie się w miarę swobodnie poruszać w tym kraju, jeśli chodzi o język. Będziesz mógł poznawać nowych ludzi i też na tych praktykach będzie ci dużo lepiej szło, będziesz się integrował z zespołem, więc to jest niewątpliwie plus i myślę, że nawet takie pół roku to jest mega boost, jeśli chodzi o znajomość języka. Jak chcesz wiedzieć, jak nauczyć się języka od podstaw do takiego poziomu, który wystarczy na Erasmusa, to zobacz ten filmik, który jest podpięty i będzie też w opisie. Teraz powiem trochę o minusach, czyli na co trzeba uważać podczas wyjazdu na Erasmusa. Zacznę od tego, o czym już wspomniałem, czyli mamy niższy poziom edukacji niż w Polsce. To, że mniej od nas wymagają, może się wiązać z tym, że będziemy mieli pewne braki w wiedzy i później jak wrócimy do Polski, to trzeba to nadrobić, ewentualnie uczyć się równocześnie z tym, co masz na Erasmusa, uczyć się tego, co robią studenci w Polsce, bo później, no po pierwsze trzeba zdać egzaminy końcowe, po drugie lek, no a po trzecie czujesz, że jeśli nie przepracowałeś jakiegoś tematu, powiedzmy neurologii, no to będzie to zawsze twoja pięta Achillesa. Drugi minus to ograniczone zaangażowanie. Masz z tyłu głowy coś takiego, że jesteś tam tylko na pół roku czy na rok i nie za bardzo Możesz wpisać się w jakieś na przykład organizacje studenckie, w jakieś koła naukowe, zacząć jakieś prace. W Polsce to jest częścią takiego życia studenta na medycynie często i za granicą jesteś od tego trochę odcięty. Mam kolegę, który był na Erasmusie w Hiszpanii i mimo to prowadził koło naukowe zdalnie, no ale to są, myślę, pojedyncze przypadki i w większości raczej jest to niemożliwe. Trzeci minus to jest po prostu odległość od bliskich, od rodziny. Raczej rzadko wraca się do kraju, no bo to są po pierwsze koszta, czas, no i odległość. Więc jeśli na przykład jesteś w związku, no to trzeba się przygotować na to, że to może być trudniejszy czas dla twojej relacji, ale da się to wszystko dobrze zorganizować i też taka myśl, że to jest tylko kilka miesięcy, to jest bardzo pokrzepiająca. Powiem Ci jeszcze parę słów o organizacji, czyli o co musisz zadbać przed takim wyjazdem i z czym musisz się liczyć. Mega ważna sprawa to jest biurokracja. Erasmus wiąże się z mnóstwem dokumentów, papierków, jakichś podpisów, learning agreementów i tak dalej i musisz to ogarnąć nie dość, że ze swoją uczelnią macierzystą, to jeszcze z tą uczelnią przyjmującą. Na tej przyjmującej uczelni też potem musisz często ułożyć sobie plan, ogarnąć sobie te wszystkie egzaminy. Później jak wracasz, to też kolejne dokumenty, które poświadczają o tym, że takie a takie to przedmioty zdawałeś. Jak masz na uczelni jakiś fajny dział, który zajmuje się ogarnianiem tego Erasmusa, to warto skorzystać z ich pomocy, bo samemu to jest mega ciężko ogarnąć. Warto też popytać znajomych, którzy już byli najlepiej w danym miejscu, na danej uczelni, bo oni przeszli tą całą drogę i po prostu wiedzą wszystko, co się działo krok po kroku, także to może być nieoceniona pomoc. Kolejna sprawa, trochę oczywista, ale warto wspomnieć, to jest logistyka. Warto wcześniej, już nawet kilka miesięcy przed wyjazdem, ogarnąć sobie miejsce do spania, akademik, bo często akademiki mają jakąś tam ograniczoną pulę miejsc i warto o to wcześniej zadbać. Tak samo jeśli planujecie wracać do Polski, to może warto wcześniej sobie ogarnąć jakieś loty, popatrzeć sobie, czy wokół uczelni, która was przyjmuje, są jakieś lotniska, bo to też może być ważne, jeśli będziecie chcieli czasem wrócić do Polski. Poza tym aspektem naukowo-medycznym to Erasmus to jest mega fajna przygoda i super test, żeby sprawdzić, czy podoba ci się w ogóle życie w innym kraju. Mi się wydawało, że studia i życie na przykład w Niemczech są takim świętym Graalem i miejscem, do którego wszyscy lekarze by chcieli wyjechać, ale wcale tak nie jest i sam uznałem, że w Polsce naprawdę dobrze się żyje. Więc jeśli ty rozważasz gdzieś wyjazd za granicę, gdziekolwiek, czy do Francji, Niemiec, do Hiszpanii, to warto sobie pojechać na taki wyjazd na kilka miesięcy i zobaczyć, czy faktycznie dobrze się tam czujesz i czy to jest coś dla ciebie. Dzięki za oglądanie. Jak masz jakieś pytania, to napisz w komentarzu albo napisz do mnie na Instagramie, na pewno chętnie ci odpowiem. Cześć.